Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dziś ponownie w serii Grzechy w kolorach tęczy. Jak widzieliście po pierwszej części cutscenki, jakby w, ty, w tym odcinku tylko dwie cutscenki. Tyle, że w drugiej już naszej e, Mili nie będzie, ale będzie się to wciąż odnosiło do fabuły. E, właśnie nasza Mili powiedziała swojemu szefowi, czyli... E, czekajcie, w ogóle zapomniałam włączyć e, po cutscence e, ten kryształki. <laughs> Dajcie mi minuta. No dobra już, bo teraz już zaczęłam w końcu wycinać te kryształki z e, cutscenek, bo były bez sensu i właśnie fajnie było sobie, jakbyś porozmawiała trochę właśnie z szefunciem. Tak jakby właśnie coś w stylu tego odnośnie rozmowy o pracy, e, no bo ona właśnie powiedziała szefowi, że no okazuje się, że jednak Aiden coś tam kombinuje z pewnym jakimś detektywem. I zresztą widzieliście po cutscence z poprzedniego odcinka, że no niestety o, Octavio się to średnio spodobało, że y, wsypaliśmy y, dzieciaka. Ale cóż, no. <laughs> Szczerze, Mili to niekoniecznie obchodzi. Poza tym e, w ten sposób myśli, że właśnie e, dostanie awans i tutaj właśnie dostała. Fakt, że musiałam grać, żeby dostała ten awans, ale to nieistotne. E, Jest ona właśnie poważną kryminalistką. I podobno ty i Cindy Mahodo staliście się wrogami. Ta laska to idiotka. <laughs> Dzięki, Strikes, jak ty nas rozumiesz.
Jakim cudem ty jesteś dla niego miła? Wredna bądź! Nie psuj mi tutaj po prostu jakimiś waszymi zażyłościami związanymi z e, po prostu pracą, byciem miłym dla niego. Nie dobijaj. E, dobra. <laughs> Dobrze. Niszczyć, niszczyć tą relację do reszty. A z szefem możesz sobie pogadać jakoś w miarę pozytywnie. A pasję? Nie wiem, o czym pogadać. A nie wiem, pogadajcie sobie na luzie, nie chce mi się wam wymyślać jakoś koniecznie elementów, ale nie negatywne rzeczy, pozytywne tylko. Zadziel się wskazówkami dla domatorów. Chwila. Domator. Czekajcie, bo się zgubiłam. Na, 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 tutaj doświadczenia życiowe nieważne. Tak, odblokowaliśmy styl życia domatorki. Nigdzie nie idziesz do żadnego miśka, masz gadać z szefem. A walić. Z tobą to ja się, kobieto, nie dogadam nigdy. E, dobra, co ty możesz robić? Co ty chcesz robić w ogóle? Oglądaj tren... Dziewczyno. Nie idź sobie poboksować. Możesz boksować worek, patrz, ćwicz ciosy. Patrz, jak fajnie będzie. Zostaw ten komputer. Ja wiem, że ta baza jest całkiem fajna. Tak, planowałam ją przerobić, ale jakoś mi nie wyszło. Na razie jedyne co to z galerii powkleiłam tutaj takie bardziej o, normalne obrazy. <laughs> Bo szczerze, zupełnie mi nie leżało, żeby to były jakieś durne plakaty, a jednak dzieła sztuki takiej, e, tego typu lokalizacji mi zdecydowanie bardziej odpowiadają. Drzewko pomarańczowe. Idziemy powalić trochę. Ostatnio ci się delikatnie słoneczko przytyło. Znaczy, w sumie w stroju sportowym może tego nie... Jak nam zero? Tak. Nie widać, bo ona ma <clears throat> kręgłości. Ale to takie ćwiczenie. Bum, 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 bum. Pięknie. Jestem z niej niebywale dumna. No patrz, jak pięknie boksuje boks. Chciałam zapisać, pięknie to wygląda. Myślę, co dzisiaj zrobić z nią. Bo jak widzieliście, spełniliśmy e, właśnie kolejny poziom. No, w, w pięciu bojów wdała się w ostatnim odcinku. Podbiliśmy tamten e, etap kariery. Tak, teraz ósmą chcę osiągnąć. Ostatnie chwilkę zajmie słońce. Więc módź. Będzie świadkiem śmierci Simo? To się prędzej czy później uda. <laughs> Tego możemy być pewni przy niej. Złośliwe interakcje. Idziesz do pracy za sześć godzin. O. A w znajomościach... No na razie średnio bym chciała, żebyś gadała z Oliverem. Tak, to już tak jakby możecie zauważyć, jak nazywa się ten detektyw. Ale no musiałam ich razem połączyć w rodzinie, żeby było mi do cutscenki. A mi się nie chce go wywalać, bo i tak i tak prędzej czy później się poznają. Więc może byś...
Leona nie cierpisz, Octavio i Cezarem masz takie bardzo neutralne stosunki. Okej, w porządku. E, chodźmy z tobą gdzieś sobie, Miloi, Milusia. Gdzie by tu z tobą pójść? Ja bym poszła do... Do, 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 do. E, nie wiem. <laughs> Takie moje podejmowanie decyzji jest wybitne. Nie, nie wiem. Nie wiem, gdzie bym z tobą iść. E, może coś w Newcrest jest? Czy coś wstawiałam do Newcrest? To jest jakaś restauracja, tu jest... Aha, ja to... Powinnam to chyba ustawić jako inną formę lokalu, bo tak to wariują. Dobra, w każdym razie idziemy do tego. E, bez szefa i... Na pewno bez naszego drogiego ulubionego Leona. Nie mam jakiejś konieczności. Idziemy sobie sami. Może znajdziemy sobie kogoś, żeby być wrednym. Do you wanna be evil like me? Do you wanna be me? Tak nagrywam te odcinki e, pod rząd, ale ja wiem, że jak będę mieć wakacje i będzie się cokolwiek działo, to to raczej i nie zdziała. Formę tego, tego, bo chciałam, żeby ona poszła na kręg. Wilkołaki mi się zaczęły wariować. Znaczy one akurat są wilkołakami. Czy nawzajem się boicie? Co to się oddzie-, co to się odwala? Nawet nie chcę wiedzieć. E, dobra, my w każdym razie przyszliśmy sobie pograć w kręgle. Zaproś do gry w kręgle. Nie wiem, pięć rund chociażby. Sobie pograć z tymi, z całą tą trójką. Nie masz nic lepszego do roboty. Mogłabyś niby zaprosić sobie tych swoich kumpli. Na przykład Strikera. I fajnie było w sumie, gdybyś ze Strikerem tu przyszła. Wiecie co, dajcie mi minutę. Ja zmienię formę tej lokalizacji i sprowadzę tu ją ze Strikerem. Dobra, tak jak mówiłam, zmieniłam tutaj e, parcelę na bar i postanowiłam, że wybierzesz się z właśnie chłopakami. Mam nadzieję, że reszta tu nie przylezie, bo ja na przykład Leona i całej reszty nie chcę zwyczajnie. E, I wybraliśmy się na kręgle, kręgiele, kręgiele. E, dobra. Idźcie sobie pograć. E, graj w... Zaproś do gry w kręgle. Pięć rund i zaprosimy chłopaków. Ci mi renderowali. No bo w sumie tak naprawdę e, Mili nie miała za bardzo... O, jak się fajnie przywitała ze Strikerem. Patrzcie na tę relację. E, nie, to wcale niczego. Pieprzać stąd. Nie, ciebie tu nie ma. Wynocha, idź sobie. Wywalała tych zbędnych ludzi. I się tu zaraz... No wiedziałam. Do widzenia.
Ja was tu nikt nie zapraszał. Jeszcze czekamy na dwóch, yy, dwie osoby z klubu. Ty to zdecydowanie żegnam. Niemiło było cię widzieć. I czekamy, no właśnie, te ciebie też nikt tutaj nie zapraszał. Ludzie, nauczcie się w końcu. Ojej, czyżbyśmy psuli komuś zabawę? Naszą jakże uroczą obecnością. No już dajcie spokój. To, że członkowie gangu tutaj sobie przyszli. To może ty byś się przebrała, co? Znaczy w sumie no na kręgle możesz nawet tak iść. Jeju, nie wywal się. Ile cztery ci zostały? Nieźle? Zdobyta umiejętność gry w kręgle. No ty kręglarzem słońca nie zostaniesz, ale... No co, no nie możemy całymi dniami tylko i wyłącznie myśleć o zniszczeniu ludzkości, no. Dobra, zobaczymy, jak mu Strikerowi pójdzie. <laughs> Nam poszło lepiej, nam poszło lepiej. Ej, pogadaj sobie z Rejem przy okazji. Obraź drwin. Super, super relacja, dobra. E, przyjacielski, nie wiem, pogawędka, poznaj Reja potem. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Strike, e, a ze... <laughs> Oj, Rejowi tak będzie najlepiej. E, dobra, przyjacielskie. O nie, może nie przyjacielskie. A w sumie nie. Może o czymś z nim po prostu pogadała. Chyba umiecie czasami rozmawiać z innymi. Od czasu do czasu. Nie wiem, utwierdź w przekonaniu chociażby. Ej, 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 czemu się nie lubicie? E, jarmark, nie dziękuję, nie idziemy na żadną wieś, na jarmarki. Aha, mieliście grać w pięć rund, z tego co pamiętam. Na razie była jedna. No co wy się nie lubicie? Ja was zaraz walnę. A, wiesz co, dziewczyno, daję ci wolną wolę. Iu, nieźle. Nieźle, Rej, nieźle. Mi zaraz zaczniecie kłócić, miecie taką dobrą relację. Ja dosłownie ci mnie przewalę, że ty po prostu stwierdzasz, że a zepsuję relacje z ludźmi, którzy mnie lubią, po co? No, pójdziesz grać? Czarna kula. I... Cium. No, nawet spoko. Jest tu ktoś jeszcze, żeby, nie wiem, pobyć sobie wrednym dla kogoś. W ogóle tutaj widzę, że koszulki a, specjalistyczne. A i tak, nasz gang to najlepsza rozrywka tutaj. Zobaczymy, jak Strike'owi pójdzie.
O, nieźle. Jakie śmieszne obrazki. Gadasz ty sobie z nimi? No ale z Rejem mogłabyś chociaż spróbować. A, nie wiem, rozmawiaj o zainteresowaniach chociażby. Cokolwiek, dziewczyno. Tam z innymi możesz się nienawidzić, proszę ja cię bardzo, ale minimalne chociaż relacje. Tak, slap, punch. Na pewno, na pewno w ten sposób zbudujesz sobie relacje. A daj ty sobie chociaż ze Strikerem. Ech, wiem, że w tych gangowych tych to masz być wredna i w ogóle, ale romantycznie nie mogę. Jeszcze. E, nie, komplementy to nie w twoim stylu, zdecydowanie. E, plotka. Plotka o współpracownikach. Strikesen. E, nie wiem. O, narzekaj na pracę. Dlaczego możesz powiedzieć chłopakom, że w sumie e, udało, że w sumie nie idzie najgorzej, zapytać jak tam u nich, że ludzie cię wkurzają, że należy się ich pozbyć, czy tam coś, nie wiem. Nie będzie... Pff. A, kocham grę w kręgle w Sims. Kocham całym sercem. To było mistrzostwo. Dobra, ja chcę wiedzieć, kto z was w ogóle wygra. Leo największe szanse chyba ma Strikes. Ale zobaczymy. Ty nie kibicuj innym ludziom. Naprawdę nie wiem, co ona robi z życiem. Eee, won! Won, idź sobie. Ciebie tu tak naprawdę nie ma. Nie zepsujesz mi po prostu gry swoją obecnością. A, słabo słońce. Ile godzin? Dwie. U, nie najlepiej. Za chwilę idziemy do pracy, więc kończcie tą rozgrywkę, matu. No sobie za godzinę. <laughs> A, upokorzenie życiowe. A nie wiem, no nie możemy już być bardzo ten. Ile zdobyliśmy punktów, jeżeli chodzi o y, y, czterysta siedemdziesiąt? No mówię, mogłaś się zaprzyjaźnić z Rejem, cokolwiek, dziewczyno, nie wiem, zabawne, pożartuj z nim, dowcipy. Opowiedz dowcip o Marsjanach, nie wiem, Marsjanki, super, że po prostu yy, suksy, cokolwiek. Jak już ci nie idzie po prostu z byciem miłym, to bądź zabawna. Też nie wychodzi. Humor rynsztokowy. Może się, może mu się spodoba humor rynsztokowy. Tak, jesteście mistrzami w kręgle. Jestem tego stuprocentowo pewna. A, wybitnie.
Rozmawiaj o klubie Heartwood Gang. Heartwood. Cokolwiek, ludzie. Minimalne chociaż zainteresowanie, poprawienie relacji, chociaż trochę. Znaczy ja wiem, że pewnie ma, to mi się utrudnia, jeżeli chodzi o granie pod względem tego, że nie mam jakiegoś modu zrobionego. Cesar Castillo sprawi, że klub Heartwood Gang jest e, jedynym, w którym chcę być. Na pewno. <laughs> Ale dobra, poprawiłeś coś ta relacja? Minimalnie. E, dobra, ty masz iść do pracy, dziewczyno, ale no, spóźnisz się dzisiaj nieco. Steal money, <laughs> tak. Wszyscy się ucieszą, jak ukradniesz pieniądze, na pewno. A historię, nie wiem, śmieszna historia chociażby. Wiem, że to nie było punktów, ale e, co mi tam? No coś jeszcze, nie wiem, cokolwiek, ludzie, błagam cię, dziewczyno. Chwal lidera, wielb lidera, super lider. Może to się spodoba. I co, nikt już stwierdza, że nie będzie grał? My musimy do pracy iść. Chłopaki zresztą też chyba powinni iść pracować. Co to w sumie obchodzi? Że wiecie, to jest akurat taka praca, gdzie oni nie mają do końca. Mówisz poważnie, temu klubowi naprawdę przydałby się nowy lider. E, e, my możemy zaproponować swoją kandydaturę. E, sądzę, że my jesteśmy fenomenalnymi e, po prostu opcjami. Dobra, mam nadzieję, że to już będzie ostatnia działka. E, rozmawiaj o... Na pewno nie zmieniamy żadnej cechy. A, nowa! Życie w ciągłym ruchu stało się nieodłączną częścią jej osobowości. Jak się zmieni, to jej z powrotem zmienię na tamte cechy, a jak nie, no to... Dodało jej się coś, czy zmieniło? Nie, dobra. Na szczęście tylko się dodało. To okej, to pół biedy. Cześć, Oliver. Nie wiedzieliśmy, że grasz w kręgle. Simowie, którzy szukają miłości, e, są we właściwym miejscu. To wieczór singli. E, otacza to, że samotni i flirciarscy simowie mogą stawić sobie drinki nawzajem nie płacąc. <laughs> Ej, tutaj byłem... Ej, oni przyszli rodzinną. Mogę. Dobra, idziemy do pracy. No będzie koniec, koniec. Idziemy do pracy. Niech chłopaki się tu dalej bawią. My stwierdziliśmy, że wolimy tu nie przebywać. Ej, muszę obserwować, co tu się dzieje w ogóle. Chłopaki dalej grają.
A serio. Leon, czyli brat jej męża. Tam widziałam Olivera, czyli jej syna. Okej. Interesująco się robi. Dobra, coś nam od razu wyskoczyło. Zmartwienia melomana. Współpracownicy Sinki o imieniu Millie kilkukrotnie narzekali na to, że puszcza zbyt głośną muzykę. Millie uwielbia muzykę, ale wolałaby unikać kłopotów. Co powinna robić? Eee, przypominam, gdzie my pracujemy. Millie idzie do pracy. Pogorszenie oceny średnia. Ty mi weźcie tu nie psujcie jeszcze relacji w pracy. My tu po prostu staram się o awans, jesteśmy na czwartym poziomie. Następny to jest podrzędna szefowa przestępców. Czy jeszcze mam spokojny czas? A, właśnie, czy ja łączyłam w ogóle starzenie się po cutscence? A nie. <laughs> A, dobra, to już do następnego odcinka włączymy. Jedną cutscenkę po prostu nagram na starzeniu się i to się... E, to popodlizuj się trochę szefowi. Bo coś to zmienia w ogóle? Co to zmienia? E, czekajcie, szerzej kontakty, a tu jest co? Zwiększa charyzmę, obniża ocenę pracy. Nic nie ma obniżenia oceny pracy. No to poszerzaj kontakty. A, i do której ty pracujesz? Do drugiej. Okej. Okay. Interakcja nie zaczęta. Dobrze, bo troszkę ci słońca, tak to powiem, yy, wyremontować ten dom. Bo jesteśmy w dość słabym stopniu, jeżeli chodzi o remoncik tego jakże wybitnego domu. W ogóle jakim cudem ty po prostu masz cechę domatorka, skoro ty w tej ruderze przebywasz, nie wiem, kilka godzin dziennie jak śpisz. Nie wiem, do, domatorka na sto procent w ogóle. Chyba za to, jak dostałaś y, wcześniej premię, kupię ci nowe łóżko, bo na tym to nie wysypiasz i nie wyśpisz nawet za sto pięćdziesiąt lata. E, tylko ja chcę, żeby ono było czerwone. Czerwone cegła. Rozgrzany jak piec. Muszę mieć. Muszę mieć. E, dobra, myślę, że to będzie chyba w sam raz. Ile to jest pięć, trzy do trzech, a tu jest cztery do trzech, niewygodne. No to to przynajmniej będzie wygodne. E, to sobie pójdziesz na tym spać. Znaczy mogłabym kupić je już podwójne. A czemu worek gotówki jest w łóżkach? Nie tak, że to mnie zastanawia. W ogóle masz jakieś tutaj... E, o, masz tą nagrodę. sto pięćdziesiąt pięć. E, niepotrzebne, ważniejsze są e, pieniądze. Znaczy ważniejsze jest... Zgadzam się hajsik zgadzać. No na razie jesteś samotna. Spokojnie, kiedyś zadbam o to, byś już nie była. E, ogółem chciałam tutaj, żeby ona miała sypialnię. Mamy jakieś łóżko, może faktycznie podwójne.
Takie fajniejsze. E, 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 e. Na to nas nie stać, a jest całkiem fajne, ale myślę, że to już było fajowe. Z czarną tutaj e, obwolutą. E, wiejskiej sielanki. A, ale może też jeszcze nie. To jest tysiąc pięć, a to sześćset dwadzieścia. E, no ale różnica jest dość spora. Nie, myślę, że jednak zainwestujemy jej w porządne łóżko, żeby już się nie musiało z łóżkiem bawić więcej w życiu. Dobra, łóżko już masz, tu masz takiego rzęcha, komputer, nieważne. O, to ta lodówka jest dość słaba, ale na razie ci zostawię, bo ty i tak w sumie gotować to ty tak dużo gotujesz słońca. E, w ogóle może... Nie, bo on kosztuje ponad tysiąc. Chciałam mi kupić ten um, śmietnik, co daje kasę, ale nas na niego... A nie, stać nas! Ej, on się zrobił tańszy. Popatrzcie, to tysiąc dwieście, a ten sam się teraz zrobił za trzysta, ten co jest w tych nowych opcjach, co się zbiera. Ogółem chyba pojutrze rusza kolejny ten tydzień z tych nagród i wreszcie będzie cecha. Znaczy jak wy to oglądacie, to już <laughs> podejrzewam, że te tygodnie dawno minęły. Znacie mnie, nagrywanie na zapas to jest mój hobby. A nie wiem, czy nie, ja chyba nie zaktualizowałam też tej książki. Nie wiem, sporo mam modów do aktualizacji, ale jakoś mi się ostatnio nie chciało. Um, na razie nie będę się bawić w przemalowywanie tych wnętrz. Też fajnie by było trochę zacząć się bawić może w zrobienie tego pokoju jej. To może jeszcze zrobimy jej chociaż podłogę. Co? Taką, nie wiem, bordową, bo tu nie ma bordowego, co nie? Czy jest czerwony? To wyglądało. Albo nie, podłoga musi być czarna. W miarę tania. No i patrzcie, jak od razu wyjątkowo ładnie. Bo jednak sypialnia to jest ważny element. I jakiś czerwony najlepiej e, farba na ścianę. Żeby ten po prostu dom już jakoś wyglądał, bo jak ja na niego patrzę, to mi się niedobrze robi. E, ta ściana myślę, że zostanie taka, jaka jest, a tu zrobimy takie właśnie o. Takie właśnie o po drugiej stronie. Ej, zmieniamy kolor tej cegły, ale w sumie mi się nie chce. Chcę się zmienić w ogóle? Kolorystycznie mi powiedzcie.
A co to w ogóle jest za ściana? Zobaczcie, ja mam rozkminę życiową w tym momencie. E, nie ma. A jest jakaś... Dobra, e, na razie zostawiam tę rozkminę, bo zaraz będę się nad tym zastanawiała naprawdę dziesięć lat. Bo może bym zmieniła te firany na czarne, niech one nie będą takie białe, tylko niech będą czarne. I widzicie, jaki klimacik od razu się zrobił tutaj? Tylko zamiast też tej lampy, czy zostawiam klik? Dało się. Dałabym jej jakąś taką lampkę nocną w tej sypialni. To byłby chyba dobry deal. Tylko taką stojącą, taką starą jakąś. Ta stara lampa stojąca. Wyglądała... Nie wiem, która by dobrze wyglądała. Ta najlepiej groby cmentarne. To będzie świetny pomysł. E, nie, może jakaś taka czarna lampa? Nie, wiecie, dam moją ulubioną lampę z tego, czyli tą zwykłą, to jest ta. O. Ona ma tutaj szary, szaro-ciemny vibe, ale ona mało światła daje. Wybaczcie, ale ja mam takie rozkminy, że kiedy coś tworzę tutaj. O, ta się nada. Więcej nie jest potrzebne do życia. Idealnie, dobra. E, żeby nie przesadzić. I idź spać. Zobaczmy, ile nagrywam. Dobra, zasadniczo myślę, że na tym możemy kończyć ten odcinek, a, żeby nie był za długi, więc zapraszam Was na drugą część cutscenki. E, tylko ostrzegam, że ona już zdecydowanie będzie trochę dla starszej widowni. No, zresztą widzieliście na początku odcinka ostrzeżenie, że ten odcineczek już jest troszeczkę taki mocniejszy. W każdym razie dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli Wam się on podobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. A my widzimy się już w następnym odcinku oraz w innych seriach na moim kanale. Do zobaczenia.